Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem House i zapraszam do Mr. Prepper. To jest prolog gierki, która jeszcze nie wyszła, z tego co kojarzę. To mogę być w błędzie, ale nie o tym. Jest to druga gierka, którą planowałem wam pokazać, bo jest bardzo intrygująca. Żeby nie przedłużać, pogadamy sobie o niej już w trakcie, natomiast wejdźmy do gry i zacznijmy budować nasz schron. Dodam tylko, że nielegalny schron. A więcej, no cóż, dowiecie się już w grze. Zapraszam.
Ever since the plague and the change of the government, this town has been unbearable, lifeless, filled only with boredom, propaganda, and control. I've tried to escape, and I failed this time. But I'll find a way. They call me Mr. Prepper.
Okej, no to mamy miasteczko objęte tam inwigilacją obywateli, korupcją i tak dalej, i tak dalej. Z powodu próby ucieczki skonfiskowaliśmy twój pojazd. To standardowa procedura. Oczywiście masz też zakaz kupowania lub rejestrowania nowego. Jest oczywiście urzędnik, pan jakiś tam administracyjny. Agencja wyraża nadzieję, że nie będziesz już chciał opuszczać Murricaville, naszego miasteczka. No okej. Będę przychodził codziennie na krótką inspekcję w celu sprawdzenia obecności wywrotowych przedmiotów lub działań. Jestem pewien, że będziesz współpracować, a moje wizyty będą tylko formalnością. Okej, jakiś tam wybrali nowego prezydenta i teraz chcą... Dobra, mniejsza z tym. <clears throat> Pominąłem samouczek, bo już jakiś czas temu ogarniałem sobie tą grę, patrzyłem na nią. I tak. Pierwsza rzecz. To jest troszeczkę podobne do Fallout Shelter, ale tylko troszeczkę. Będziemy budować sobie schron tutaj pod domem. Oczywiście nielegalny schron. I tym schronem będziemy chcieli uciec z tego miasteczka. Dobra, tutaj mamy tablicę taką. Możemy w sumie zobaczyć, czy ja mam jakieś... A, nie tym razem.
Hmm.
Tak jest. Okej. No to później może.
Ha ha.
Żeby założyć prostą podziemną farmę, będziesz potrzebować gleba do wnętrz, paczka nasion. Dobra, mamy. Okej. Nasze pierwsze. Czy mogę coś w komputerze zobaczyć? Okej. Szczerze mówiąc, już coś nie pamiętam, o co chodziło. Dobra. Widzę, że tutaj już powinieneśmy się zdrzemnąć i coś zjeść, więc najpierw może zdrzemnijmy się, czas troszeczkę ucieknie. Nie pamiętam, o co z tym chodziło. Z tym wskaźnikiem. Aha, przygotowanie. Dobra, ale jestem za to wypoczęty. Wstawaj, chłopie. Idziemy coś zjeść. I zaraz zaczniemy zabawę. Musimy... Kurczę. Musimy jakieś... O, zupa, dobra. Okej. Tutaj mamy warsztat. Dzięki niemu możesz stworzyć... Tak, to wiem.
Hmm. Hmm.
Twórz, remontuj przedmioty, czyń magię. Tak jest. Stół warsztatowy poziom pierwszy. Metal, drewno. Dzięki niemu możesz... Okej. Chyba muszę go najpierw ulepszyć do tego pierwszego poziomu. Nie mam metalu i nie mam drewna. Tu pusto w beczkach. W śmietniku pusto. Dobra. O, jakaś wiadomość. A, dobra. Spróbujmy wyhandlować.
No co jest?
Ah. Hmm.
Jest napisane pięknym. Co my tu mamy? Czy lubisz kwiaty, zioła, w ogóle rośliny? Masz problem ze znalezieniem znajomych w mieście? Przyjdź do lasu za dnia. Spotkasz tam przyjazną osobę. Dobra. Jakaś zielarka jest w lesie. Idź do lasu w ciągu dnia i spotkaj się z zielarką. No to już raczej wieczór nadchodzi. Co byśmy tu porobili? Kurczę, wiecie co? <laughs> Chyba mogłem włączyć ten budowanie. No tak, tu będziemy schron robić. Mogłem włączyć... No co jest? Jeszcze. Mogłem włączyć samouczek, więc... Okej, co my tu mamy? Zdolności jakieś. Dziennik, ekwipunek. A ciekawe, jakby pójść tam w nocy do lasu, bo za dnia będzie zielarka, natomiast drewno pozbierać to chyba nie wymaga. Znaczy mogę też w nocy, nie? Tak mi przynajmniej się wydaje. Okej, jesteśmy w...
Hey. Hmm.
Okay, pewno przydatnych materiałów, jakieś zwierzątko, ale nim się nie będziemy na razie przejmować. Dobra. Mamy drewno. Deski, coś tego mało drewna. Szczerze mówiąc. O, jakieś ślady, ścieżka. Podniosłeś to? Podniosłeś. Nie, nie, żebyś mi kurde nie wyszedł z lasu zaraz. Pułapki.
A, kolejka liniowa. Co my tu potrzebujemy? 5 drewna. Nie, jedna kłoda.
Ah.
Dobra, tymczasem podnieśmy więcej tego drewna. Jagody. To nam się na pewno przyda do jedzenia. Dobra, wróćmy sobie do domu. To może jest dosyć monotonne teraz na początku, ale za chwileczkę to się zrobi lepiej. Tylko kurczę, to... Czy możesz iść spać? Może też to szybciej noc minie, bo... Znaczy problem jest taki ze spaniem, że on czasami nie chce iść spać. O, teraz idzie. To dobrze. Dobra, dzień drugi. Tu nam zaraz przyjdzie ten agent. Więc musimy przede wszystkim schować ten warsztat. Dobra, skłodnieliśmy trochę. Kurde, byłem już na górze. Tutaj musimy odwrócić jeszcze tą tablicę, bo tutaj są nasze plany, tak? Żeby na przykład uciec. Plan ucieczki, o właśnie. Odwróćmy to. I to chyba tyle. Tak więc... A zaraz, zobaczmy. Co jest? Aha, demontuj. Dobra, mamy 5 drewna. <clears throat> 10 i 15. Natomiast nie mam metalu. Chyba że... Może z tego, tą beczkę uda się przetworzyć. Metal 5, fantastycznie. Dobra. Dobra, i teraz mamy co? Możemy tworzyć różne przydatne rzeczy, na przykład drabinę. Tylko do tego potrzebujemy jeszcze więcej Więcej co? Metalu. Drabina nam się przyda, żeby właśnie zejść do bunkra, naszego schronu. Dobra. To podnieśmy. Weźmy coś zjedzmy może, bo... Czy możemy teraz... A, tak jest, dobra, już nie pamiętam, jak to się budowało. O kurde. Muszę się zdrzemnąć, bo moje przygotowanie jest niskie i mogę zemdleć zaraz. Zmęczony, no właśnie. Nie, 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 co ty kurde, weź, <laughs> śpij tam. Dobra, zaraz mi tu przylezie chyba ten agent. Dobra, i teraz możemy dokończyć tutaj naszą budowę. Biegiem, chłopie, nie ma czasu. Co jest? Coś mi tutaj nie chce robić. Dobra, mamy 5 ziemi. Zaraz. A gdzie ja mam? O, drabinę. A, jeszcze nie mogę. Ale nie wiem, dlaczego nie mogę dokończyć tutaj. Nie podoba mi się to.
Czy to jest ten sam list? Chyba tak. Drogi sąsiedzie. Weźmy może to, bo... O, przynajmniej nie będzie mi tu mrygać ten... Ej, ale to jest bardzo ciekawe. Dlaczego ja nie mogę teraz tego... Spróbujmy jeszcze raz. A, no właśnie, dobra. O, przynajmniej trochę ziemi nam tutaj wpada. Nawet nie trochę, tylko dużo. <laughs> Okej, to nam się przyda. Teraz mamy drabinę, możemy sobie tutaj umieścić. I możemy co? Stół warsztatowy. Nie. Patrzmy jeszcze inaczej. Stwórzmy sobie jakiś prąd, w sensie światło. Tylko jak to się robiło? Drewniane pudełko, beczka, lampa ścienna jest. Szkło. Szkło miałem gdzieś z talerzy. Demontuj i jedno szkło, tak? Dobra. Mamy to i teraz możemy... O właśnie. Umieścić sobie tutaj. I teraz tak. Plan ucieczki możemy sobie podnieść i włożyć tutaj już do bunkra. Dzięki temu nie będziemy musieli... Dobra, i warsztat też. Powinieneś spać. No dobra. Skoro tak mi gra sugeruje, no to idźmy spać.
<laughs> Okej. Dzień trzeci. O, tutaj coś nam wyskoczyło w dniu piątym, nie wiem co to. Czyżby to ten nasz agent miał przyjść? Chociaż on wspominał, że chyba codziennie będzie przychodził. No ale nie wiem, bo wcześniej, znaczy wczoraj go nie było. Dobrze, zatem podnieśmy sobie ten stół warsztatowy i wrzućmy to wszystko tutaj do schronu. Tylko jakby to wszystko zrobić... A, dało radę. Okej. Ciekawe, tu coś leży. Dobra, potrzebujemy więcej drabiny. Natomiast metal się kończy, co nie jest zbyt dobre. Ale... Dobra. Podnieśmy to. Kosz na śmieci. Nie, nie. Bezkresna otchłań. Dobra. Mniejsza z tym. Zdemontujmy te beczki. Znaczy właściwie jedną beczkę. I drabina. I zejdziemy sobie w dół troszeczkę. Okej, może dajmy ją tutaj. Tylko tak, kurde. Więcej talerzy potrzebuję. Żeby zrobić więcej tych światełek. <laughs> Światełek. Podnieśmy, podnieśmy. Ciekawe, czy miska też mi da. Ale dobra, mniejsza z tym, na razie mi wystarczy. A ja nie, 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 nie. Nie, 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 wróć, wróć, wróć.
Weźmy sobie coś zjedzmy, bo... O! Od razu lepiej. Zdemontujmy talerzyki. Co to jest koja? No nieważne. Dobra, żeby znowu wszystkich talerzy nie zdemontować, bo kto wie, mogą mi się przydać.